Dlatego jak mi przyjdzie oglądać czasami u, u kuzynostwa wiadomości, to wierzcie mi, ja po pół godziny to jestem prawie że chory. Fizycznie chory. Wierzcie mi, że na przykład w tych ostatnich miesiącach to najniebezpieczniejsze są te zagrywki psychotechniczne. Na przykład zagrywki typu zastraszenia społeczności polskiej, narodu polskiego. Wiecie, kochani, dlaczego? A teraz powiem z pozycji medycyny światowej. Otóż zastraszony organizm, czyli innymi słowy zestresowany, krótko mówiąc. Proszę mi wierzyć, każda choroba drobna rozłoży go na kawałki, doprowadzi go do grobu. Jednym z najbardziej śmierciotwórczych takich kontekstów to jest doprowadzić organizm ludzki do takiego stresu, przeniknąć go stresem, żeby on był, tak jak to się mówi przysłowiowo, ale prawdziwie, dosadnie, strzępkiem nerwów. Wiecie, kochani, co oznacza taka bytowość w sensie medycyny światowej? Że najdrobniejszy wirus grypy go doprowadzi do grobu. Dlatego, że system obronny tego organizmu jest rozkładany. Wierzcie mi, zbliżam się prawie do czterdziestu lat uprawiania filozofii. I ja sobie na codzienne seanse z jakąkolwiek, tele, z jakąkolwiek telewizją nie mogę pozwolić, bo ona by mnie wykończyła. Nie tylko zdemolowałaby mi umysł, ale ona by mnie wykończyła w sensie fizykalno, chemiczno-biologicznym. Dlaczego? Dlatego, że nie zdajemy sobie sprawy, jakie techniki są przemycane w poszczególnych kadrach, nawet filmiku, kochani, który ma minutę lub dwie minuty długości. Minutę lub dwie minuty. Może producent tego filmiku jedno- lub dwuminutowego przemycić takie obrazy, których moja świadomość nie wychwyci, ale moja zmysłowość wychwyci. A co to oznacza dla stabilności mojego organizmu? One zaczynają mnie niszczyć.
I ja o tym nie wiem, bo ja jestem tego nieświadomy, bo mój rozum tego nie przepracował. A jak człowiek sobie zwiększy dawkowanie i zacznie godzinami oglądać telewizję, to jest, kochani, po paru miesiącach, wierzcie mi, wiem, co mówię, bo już w latach trzydziestych, u samych początków powstania telewizji w Hollywood, <coughs> przepraszam, i to pewien żydowski filozof, który o Edmunda Husserla się doktoryzował, on pojechał do Hollywood, bo zainteresowała go powstająca telewizja. I wiecie, z czego on się utrzymywał? On się zatrudnił jako doktor filozofii w garderobie. Podawał aktorom stroje i ludziom, którzy przychodzili oglądać. On się nazywa Günther Stern. Ale jego coś zaczęło niepokoić. O co w tej telewizji chodzi? A ponieważ miał tam swoich braci, to oni mu powiedzieli, o co im chodzi w Hollywood. Oni tego nie ukrywali. Ale on to z pomocą swoich narzędzi filozoficznych przepracował i napisał traktat o tym. I wyobraźcie sobie, że nawet stosunkowo niewielka dawka tego typu seansów doprowadza naszego ducha do kolapsu. A jeżeli doprowadzę odpowiednimi metodami oddziaływania na człowieka ducha do kolapsu, to jego materia, żeby był gigantem w sensie fizycznym, rozpada się w mgnieniu oka. Najstabilniejszy organizm ludzki, kochani, w sensie fizyko-chemiczno-biologicznym, w najkrótszym czasie doprowadza się do totalnej ruiny, do śmierci. Ale jakimi metodami? Nie w pierwszym rzędzie fizyko-chemiczno-biologicznymi, na przykład jakimiś wirusami czy czymś. To nie jest takie niebezpieczne. Najniebezpieczniejsze, kochani, są wirusy w sferze ducha.
Czyli taka manipulacja umysłem ludzkim, że on, to się nazywa, to znaliśmy w okresie P R L u, później wielu naszym rodakom wydawało się, że już prania mózgów nigdy nie będzie, że to już na amen historia się <laughs> zamknęła. Nic bardziej błędnego. Powiem wam, że jak się dzisiaj pierze mózgi narodom i ludziom, to P R L-owska komuna, to nazwę ją dosłownie, to jest jeszcze typu anielskiego. To byli prawie że aniołowie. W porównaniu do perfidii i dopracowanych ideologii manipulowania duchem ludzkim i z pomocą mediów, kochani, geniusz nad geniuszem. I wierzcie mi, że ja, jak wiecie, nie, tych ideologii nie popieram. Ale co ja u nich cenię? Ich determinację do tego, żeby prać ludziom mózgi, żeby deprawować ich umysły i postawy moralne. Gdybyśmy my, na przykład katolicy w Polsce, tylko byli cieniem ich aktywności ideologicznej, to my bylibyśmy superpower w sensie polityki, gospodarki, mediów, techniki, nauki. Bylibyśmy supermocarstwem. Ale tak nas sparaliżowano przez odpowiednie triki ideologizacji narodu i społeczeństwa polskiego, że po prostu my jesteśmy, najdelikatniej mówiąc, spacyfikowani. Dlatego też, kochani, rozumiemy te słowa, musisz go szkolić drogą różnych wyrzeczeń. Tak pisze pułkownik Ciepliński jako ojciec do synka, który ma, nie wiem, czy wtedy miał trzy lata, czy może cztery lata.